No już dostała puncha na przywitanie, czegoś nie rozumiesz.
To Sylo? To jest Hogaty, zostaw to!
Jezus Maria, Sylo!
Ja pierdolę.
Dobrze uciekł, ja mu musiałem uciec.
Ej, pamiętaj, że jak film ci się spodoba, zostaw łapę, suba i wpadnij na G2A z linku podanego w opisie pod filmem, okej? Dzięki.
Ale mamy samolot.
Tu, jak go będę kupował.
Raichu, tak?
Rajczu, dokładnie.
Rajczu, no.
Jak Pokémon.
Taki Pokeball kiedyś był.
3, 2, 1.
Ale ma heksagon na górze.
No, jak wrócił idealnie. Jak to się zmienia?
Mogę tym ściąć na dół?
G.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Nie G.
Ej!
Jak? Czym?
Czego on na
No, ale co wy
No G!
dół nie leci?
zmieniacie?
Ale chcę, żeby się wyprostował ten.
No przytrzymaj G. G.
A, przytrzymać.
A, no to przytrzymaj.
A, no nie, Hogaty tryhard, ten już wiedział, jak tym latać, idiota, i nic nie powiedział.
No, tak jak zawsze tymi.
Nie, ale ja pierwszy raz tym latem.
Guys, ja lasta ogólnie. Jak coś, daję znak.
Okej.
I co?
Że ja laścikam, bo jeszcze zapomniałem o praniu kanapy dzisiaj.
Jasne, jasne. <laughs>
No.
A
Spoko, spoko.
No.
O, to jest ten nowy, o, rampy nowymi samochodami.
A co, panią sobie zamówiłeś co pierze?
Tak, zamówiłem sobie.
Z najgorszego DLC, jakie
To
A to
tylko wyszło do
prawda.
Ja powiem.
tej gry.
Jeżeli możemy nazwać to DLC w
jest rampa?
Tak.
ogóle, tak naprawdę.
Pani kanapa pioracz, daj zagrać dla Paxa.
Giga Ramp.
Po to.
<clears throat> Okej.
O, a tu są dwie różne trasy.
<laughs> O, no tak.
No. A czego nie krzykniesz teraz?
<laughs>
<laughs> I nie powiesz mi to, co przedtem mi mówiłeś, jaki
No, trochę się cykam.
Krzyknij, krzyknij.
ja jestem?
Trochę się cykam.
No krzyknij.
Możesz mnie teraz obrażać, Pax, ile chcesz.
Zawsze mogę.
No to
<laughs>
<laughs> To prawda.
obraź mnie. Obraź mnie teraz.
O, cześć Shepard.
A!
Ale ciebie się nie da obrazić,
Ło!
O,
Sylo.
Ale tu jest dziura.
super, super.
<laughs>
Też do niej A nie, nie wpadłem.
O! Dobra, doleciane.
Ale się zaparkowali w niej.
Super.
To jest ten Stinker GT.
Ile to mam punktów?
Pax, możesz mnie obrazić teraz, no.
Tak, ten najlepszy na konsolach, ale na PC już nie.
No ja wiem, no jesteś debilem, no.
Powiedz mi, jaki jestem.
No jesteś debilem,
Soraki.
A nie, no tak
co mam ci powiedzieć?
O.
delikatnie, głośniej powiedz. Jaki jeszcze?
<laughs> Krzyknij do Sheparda coś, ty.
Krzyknij, no.
Nie, wypadłem znowu ja.
<laughs> O nie,
Ale jaka to
No.
o nie.
będzie spokojna rampa.
Dokładnie, ej, ale to jest ten moment,
Oj.
I gotowo.
kiedy po prostu jedziesz mapę i
<laughs>
Tak.
opisujesz, co się dzieje.
Super.
Mi to nigdy nie przeszkadzało, jak ktoś u mnie był i sobie musiałem
Oj, kurczę.
Kurde.
pokrzyczeć.
O!
Uciekł.
O, jak
Ja wstydu nie mam, to też jest coś.
Ty nie spodziewałem. To prawda, to +1 akurat, nie?
<laughs> łatwo.
<laughs>
To fakt.
Teraz ty?
Wstyd nie znałem.
Wywaliłem się?
To jest fakt.
Nie, chyba przeżyję, wiesz?
Chyba przeżyję.
Kurde.
Czemu ten samolot wybuchł od razu po takim pierwszym uderzeniu, ty?
Albo nie.
Bo to kici kici tu kocica.
Nie wiem. Sheparda wytrzymał.
Aha.
Tak.
A mój wybuch?
Rozwaliłem go normalnie.
Nie no, żyje.
Ty śrubki mi wyciągnąłeś chyba,
Pomogłeś mi.
Ale waliłem.
chłopie.
Koszuli od Vistula.
Koszuli od Vistula. La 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 la.
Znowu to dziursko. Ja.
Dobra, let's go.
Nie. Ufa, ufa.
Jazda!
Jazda, jazda.
O, a tu jest końcówka inna.
O, o, o,
<laughs> O, tu jest końcówka inna.
Mów do mnie jeszcze.
Ojoj.
o, ale się
Maju, maju,
Cóż się wydarzyło?
przetarapatowałem.
maj.
Jaka piękna mapa.
Cię dziś do gwiazd z tobą.
Oj, nie udało mi się idealnie wlecieć na drogę tym samochodem.
Coś tam, coś tam, tam. O maju, maju, maj.
Jezus Maria. <clears throat> Piotrze?
Chcę, żebyś szeptał czułe słowa, maju, maj.
Słucham się. Ja wspieram Patryka w jego tutaj... O kurczę, pieczone. <laughs> Ty, co, jeszcze się tepnął jakby mi.
Chłop tu wleciał.
Co jest?
Dobra, nara, w lecie?
Ej, wysłałem chyba tego, co?
Nie, nie.
Palnąłeś mnie.
A, palnąłem go.
A przeżyłeś to?
Zesraj się, a nie ugraj se.
No palnął mnie, bo się tepnął trochę.
Przeżył, przeżył.
Jo, tepnął,
Przeżył, przeżył.
No przecież mnie palnąłeś jeszcze, Shepardzik.
tepnął, od razu tepnął.
Ja palnąłem cię? Przecież ja objechałem.
No tak, no przejechałeś przeze mnie centralnie.
Nie, objechałem cię boczkiem.
No.
O.
A, boczkiem.
Byliśmy na takim wąskim
Klasycznie.
Oj, Hogaty, czemu było tak cicho się zrobiło?
Wypadłem.
<laughs> Co stało, Hogaty?
Jesteśmy solidarni z tobą, przyjacielu mój drogi.
Co stało, Hogaty?
Mój pojazd wybuchł.
<laughs> Czemu twój pojazd wybuchł?
Boczek wybuch!
Bo lądowałem.
Haha! Jakbym się napił czegoś, jakiejś wody albo energetyczka jakiegoś.
Ej, a tu po tych
O Jezu Chryste.
No to napij się wody, a nie jakiś energetyczku.
po bokach tam jest przebijacz opon.
Nie mam wody właśnie, muszę i wody i
To kup.
Nie warto tam jechać.
energetyka kupić. Idę do sklepu zaraz po tej grze.
Dobrze powiedziałeś, bo już tam miałem jechać. O, nowy samochód znowu.
Jaki nowy?
Shepard, jakiego polecasz? Energetyka?
Tex Energy Blacka.
Dzika, ale to nie jest sponsorowane jak coś.
Dobra. Nie, tylko mówię, dziki są dobre, dziki są bardzo dobre, tylko dziki są mocne strasznie.
A ja polecam wodę pić, a nie jakieś energolki.
No dziki są mocne, dlatego ja piję raz na 2 dni <laughs> takiego dzika.
No to akurat +1.
Bo nie dam rady codziennie pić.
No.
Tam, na luz.
Ale są dobre.
Dobre są, no.
A mogę dać ciekawostkę?
Nie no, ja ostatnio powiem tak, ja ostatnio jak przecież
A są dziki bez kofeiny?
Daj ciekawostkę.
byliście tu.
Że ten cherry smakował tak samo jak piwo zero, też cherry.
Są dziki zero? A ja ostatnio słyszałem, że ten cherry
Żyjesz?
No.
smakuje identycznie jak nalewka, co podają w restauracjach często wiśniową.
No nie gadaj.
No nie, no po prostu smakuje wiśnią, no.
Smakuje jak Sherry Coke.
Wiśnią. <laughs> Taka orężatka wiśniowa, dziwniejsza trochę.
A, wypadłem! Ale powiem tak, jakby ja się nie dziwię, że Pax tyle pije energoli.
A kiedy on wychodzi? Już wyszedł, czy?
Ja przypomnę, że ostatnio przyszedł tutaj, wypił całego dzika, potem na mieście też pił energetyki, robię mu mieszanki też z tym.
<laughs>
Ja teraz nie.
Jagermeistry?
Jezus Maria.
No ale co? Dlaczego się nie dziwisz?
O! Paksik, bardzo dobrze ci idzie. Pierwsze miejsce już zdobywasz.
No było i już nie ma.
A.
To dokończ, Shepard, bo jestem ciekawy.
To przykro.
No nic, że to tyle ty wypiłeś energetyków, ja miałem takie, kurwa, to by, nie wiem, nie siądzie wątroba jakaś, nie wiem, serce ci nie siądzie, może nie masz już serca po prostu, tak
Może siada, nie wiadomo.
Widzisz, ludziom
No albo
po prostu.
może siadać bez picia nawet energoli.
Serce nie coś tam.
O,
No.
Masakra.
cześć.
Idealnie w dziurę wleciał.
Ja nie piję takich rzeczy. Ale gdzie mam smaczkę na jakiegoś takiego energetyczka?
Ja też nie piję.
Takim clean wjazdem po prostu.
W ogóle ostatnio sobie piłem energetyka o smaku ogórka i limionki.
I limionki!
Minionka.
Co to jest limionka, Sylo?
To futor chyba coś.
Ty byłeś w domu ostatnio, Sylo?
Nie mówiłeś.
Rok temu.
O, że limionkę piłeś?
Limionki.
Limionka.
<laughs>
Piłem energetyka o smaku
No wiecie, no.
Limionki.
limionki.
Pani mi tak w sklepie powiedziała.
Ogórek, ogórek i limionka.
Łogórek i limionka.
Pani mi tak w sklepie powiedziała, to już się nauczyłem, no.
<laughs> O, nie, nie śmieszne z tą panią w sklepie, naprawdę, Sylo.
Ale jest śmiesznie.
To właśnie, to prawda, nie było śmieszne.
To nie śmieszne akurat, nie.
No limonka.
O kurde.
Przyznaj się, że po prostu sam tak mówisz.
To sam tak powiedziałem, no sam.
No.
No, ej, to pani nie
Nieprawidłowo.
Bo mi się
Kto jest pierwszy?
obrażaj tam.
język mi się ten.
Hogaty.
Ta?
Hogaty.
O.
<laughs> I limionka.
I limionka, ta. Limionka zaraz za mną jedzie, ty.
Ale średnio mi to smakowało.
Dobra, Pax, bo ty mnie cały czas biłeś, to teraz będę się napierdalał.
Aha. <laughs>
Gdzie?
Ale boczynio chciałem cię uderzyć i mi nie wyszło.
Chyba nie, chyba nie.
No ale Pax też właśnie. Ten sam moment miał.
Czekaj, bo ja nie mogę do punktu trafić samolotem teraz.
<laughs>
Where Hogaty? Muszę jeszcze raz.
Chcę, żebyś szeptał
Jeszcze jedno podejście.
O, teraz trafisz.
czułe słowa maju maj.
O, teraz trafiłeś.
Trafił.
Dziś do gwiazd.
I nawet nie wybuchłeś.
To teraz Sylo jest pierwszy, tak?
I
Pewnie tak.
Tak, tyle pierwszy.
ostatni raz.
I Shepard zaraz za nim.
O maju, maju, maj.
Uła.
A co zaraz za nim? Tutaj może tylko jedną osobę bić.
Aha.
Jak to mogę jedną? Mogę wszystkich.
No bo...
No Shepard dał nowe właśnie wytyczne.
Nie, no nie.
Nowe, wytyczne.
Wprowadził.
No ale chodzi mi o to, że nie jesteś najczęściej w stanie pierdolnąć dwóch osób w jednym
No jak nie? No właśnie mi to zrobił
Uderzyć.
Mordo, jestem takim
samolocie chyba.
Pax przed chwilą.
pilotem, że...
A, okej.
On jest takim pilotem.
Ej! Co mi zajeżdżasz drogę?
Ej.
Kierunkowskaz się daje, patafianie.
Opie, opie, ja jestem po kursie jazdy z Bartkiem. Także...
Jezu, a ze mną nie jeździłeś?
A to jak on jeździ? O kur...
O Jezu.
Dziursko?
Ja wolę się nie wypowiadać na ten temat.
Przeżył.
Film został nagrany z tego przypadku w celach humorystycznych. Więc na pewno wszystko było
Humorystyczny celach.
A Bartek ma prawo jazdy?
dla żartów.
Gdzie?
Co?
W
Bartek ma prawo
No
chipsach wygrał.
jazdy?
nie, no co ty właśnie.
A.
Dlatego film został nagrany w celach humorystycznych.
A.
Jedź mnie tym samolotem szybciej, no, bo mnie Pax wyprzedza.
Rozumiem.
Dobra.
Gonię cię.
Przecież on jest czwarty.
Ja jestem czwarty.
Jestem drugi, mordo.
Co?
Ja jestem czwarty.
No.
Aha.
Proszę nie hejtować.
Poczułeś ten pot na plecach?
Ja czuję od kilku godzin.
Ja go czuję już od samego początku. Zanim zaczęliśmy nagrywać, już czułem pot.
No ja też, to prawda, ja też.
Jest super gorąco. U mnie w pokoju 28 w pokoju.
30 stopni u mnie dzisiaj. Ale nie wiem ile w pokoju, ale 30 jest na
U ciebie w pokoju 28 w pokoju?
Tak, u mnie w pokoju 28 w pokoju.
Windowsie pokazuje. Ale deszcz pada w ogóle, to jest dziwne.
Ale u mnie w pokoju to jest tyle co w pokoju.
Ja nie wiem, nie mam termometra.
28 w pokoju.
28 w pokoju, u mnie w pokoju.
Chcę, żebyś szeptał czułe słowa maju
Mój blaczek się skończył i nie wiem, co ja teraz będę pił.
Ja dzika już wypiłem dzisiaj jednego właśnie winogronowego berry, a to ostatni własny drama.
maj.
A co?
No z tym akurat dzikiem, tym fioletowym.
Może co? A, z tym sklepie, że nie poszło.
Co?
Ta.
Wtedy co miało pójść?
Ta.
A co się tam wydarzyło?
I się publicznie. No nic, bo miało być w inny dzień, a w inny dzień poszło, bo
No nie...
O kurcze pieczone.
się marketingowiec zrobił chyba, tak?
To było
Wow, ale się odbiłeś w mnie, co?
Zatrzymałem go na chwilę.
takim...
Nie, nie dotknąłeś mnie u mnie, mordo.
Minimalnie zwolniłem cię o 5 km na godzinę.
No to miało pójść w jakiś dzień, a poszło w inny dzień.
No, chyba, że...
Aha, i co?
No i nie doszło do sklepów, a ogłosili akcję, że już jest dostępne chyba, czy coś takiego, nie?
Aha, no i co się wydarzyło?
No i publicznie pracownik się tłumaczył z tego błędu.
A dlaczego?
<laughs> Bo tak mu kazał saker.
A dlaczego mu tak kazał?
Wowca!
A to owca może, nie wiem, pomyliło mi się.
Co takiego przewinił jeszcze, że mu kazali to robić publicznie?
No kazali mu nagrać film, dlaczego się pojawiły dziki w inny dzień, a nie w taki dzień.
A to należało do jego obowiązków?
Nie, dlatego ludzie mówią, że to podlega pod mobbing.
Czyli... No i bardzo dobrze mówią.
No i dokładnie.
Bo to jest kinda mobbing.
Ciekawe. No co jeszcze byś mi chciał wytłumaczyć, Sylwester?
Jajco.
<laughs> Tak?
To jest takim koksowym wiewiórem.
O co chodzi?
Się zna na jajka, na wszystko.
Ja rozmawiam z debilem.
<laughs> Co?
<laughs>
Co ty, Sylo, powiedziałeś?
Zasady Hox GTA.
Rozmawiam z debilem.
Z jakim?
Debilem.
Z kim?
To.
Debilem.
A dlaczego?
O!
Ja też nie wiem, o co tu chodzi.
Bo tak.
Ale kto jest debilem?
<laughs>
Ja.
Zgubiłem się.
Ja nie... A ty?
Aha.
Tak.
Spokojnie, Sylo ma ten przegłos w słuchawce i dlatego nie wie, co mówi.
<laughs> O, to nie fajny.
<laughs> Zasady Hox GTA grają na zasadach Hox GTA.
Dokładnie tak.
Good, good!
<laughs> O, good, good.
Ale se dupnął tym samolocikiem.
Shepard, tego nie robimy takich rzeczy.
Ojejku.
Nie chciałem. To tak mi się przypadkiem akurat stało.
Suicidera zrobiłeś tam, nie pykło ci to.
Stało ci się to, ej, już ziomek z tymi tekstami, już spokój tam.
Slow. Slow.
Oj tam, oj tam. No tak poleciał samolotem.
A później się dziwię, że mi wynajduje jakieś dziwne rzeczy po angielsku.
O-o.
Ja angielskiego nie umiem.
<laughs>
No i wiesz, to nieznajomość prawa nie zwalnia cię z przestrzegania.
No nie! Dalej wpadłem w dziurę!
Wiewiór też nie zna.
Także... <laughs>
<laughs>
A tam, panowie.
No wielu rzeczy ludzie nie znają.
I te planety obracają się wokół innych planet. <laughs>
No i wtedy ja wziąłem sobie to i stwierdziłem, super, do lekarza po co?
Shepard! Skocz mi do sklepu.
Co?
Skocz mi do sklepu.
Dobra, ja ci skoczę do sklepu, a ty skoczysz do Krakowa, jak tam będziemy, ok?
Nie, to nie.
<laughs>
Co?
Widzicie, widzowie?
Ale czemu? O co?
Tak jest, Sylo.
Czemu mam ci iść do sklepu?
To mi się chce pić.
No to se idź grzecznie i kup.
A masz blisko, Sylo, sklep, ty.
Pójdę, ale...
Ile ty masz lat?
Jak blisko, trzeba windą zjechać na dół.
Najgorzej. Ja się zaciąłem ostatnio w windzie, uważaj.
Na gorzej, no to ja...
Ale to przez wagę, czy o co chodzi?
O ty gnoju. O ty gnoju.
Nie gadaj, że dalej wpadnę w dziursko.
Nie wiem, z oliwką byłem, to może tak.
Ale z którą?
O, przepraszam, Paksik. O, ale to tak pasowało
Z jego córką.
Wystawiłem się, tak, wystawiłem
idealnie.
No.
się.
O, ale to było niemiłe.
Nie musiałeś strzelić. Jakbyś strzelił, to
Ty Paksik, jaki duży teraz jesteś już?
O.
tak jak wczoraj.
Pax, jaki duży już jesteś? Się wyrzucisz na tobie?
Spokojnie, jeszcze niedługo nadgonisz. Super, uwielbiam tę grę. I love GTA.
Chłop po prostu wylądował i wybuchł.
Tak, już kolejny raz, na samym końcu.
Należało ci się.
Okej.
Maju, maj!
SYLO, kiedy się widzimy przy 70?
A!
Nie wiem, chcesz się bić ze mną?
<laughs> Ja się zapytałem, kiedy się widzimy przy 70 po prostu.
A, no to jak przytyję.
Nawet właśnie dlatego pytam, kiedy?
Nie wiem, jeszcze parę McDonaldów, jakiś kebab czasami.
Mówię, że 65 jest, czy trochę
Abym chciał mieć takie problemy.
Nie,
więcej?
No, on 60.
63.
Mhm.
A, czyli mniej już.
Mm.
No teraz na lato to pójdę do dołu.
Okej. No też taka praca, że do dołu pójdziesz,
No,
<laughs> Jeszcze go
nie?
kurwa!
puknął.
Trochę tak.
Jebany.
A kiedy ta siłka?
Od września.
Okej. Ale fajnie, w końcu chyba zaczniesz chodzić faktycznie, nie?
A to czemu nie teraz, jak masz wolne?
Nie, no tak, bo mam normalną godzinę. Nie od teraz, bo ja od września przestaję całkowicie pić i wtedy na siłkę zacznę chodzić.
A to już dużo razy słyszałem, że tak całkowicie ma być.
A. <laughs> Plus jeden. Ej, to co
Nie no.
Widzę, za każdym razem
roku mniej więcej tak.
Ale
trwało to średnio
Ale już
już poszedłem,
miesiąc.
coraz dalej jest, już jest coraz dalej, już coraz bliżej.
ale już byłem. Są postępy, byłem już. Więc wiesz, już przełamałem pierwsze lody, że tak powiem.
O cholera.
Teraz tylko kontynuować.
Ale po każdej przerwie masz znowu pierwsze lody.
Oj tam, ale przełamię.
<laughs>
Nie no, teraz już bym poszedł tak na siłkę od buta, że idę i tyle.
No
No to
Wcześniej jeszcze tylko nie
to
jakoś nie
wiedziałem jak.
jadę.
idziesz.
A jak się chodzi inaczej, że nie od buta na siłkę?
No od września idę dopiero, no. Ja zczaiłem się, bo nie wiedziałem jak tam pójść, co zrobić, jak się zachować.
No ale to idziesz i się uczysz tam. Na przykład jak nie wiesz, jak to zrobić, to wpisujesz na przykład model tego czegoś, na przykład na YouTube i ci chłop tam zawsze przynajmniej parę poradników wypadnie, jak coś zrobić poprawnie.
No już się nauczyłem, teraz tylko chodzić muszę.
A
Ja już umiem teraz.
Polecam bardzo.
skąd jakby wiedzieć, co chcesz robić od początku, jak się na tym nie znasz kompletnie?
No ale no to robisz to na partie, na których ci zależy.
O, o.
Ja już umiem i chodzę.
No ale skąd masz wiedzieć, co jest na jakie partie?
No masz zawsze, no właśnie o to chodzi. Najczęściej masz na przykład narysowane takie obrazeczki, jakie mięśnie się aktywują, na przykład.
A, no właśnie o to pytam dlatego.
A jeżeli
A to co opłaca
Ale też jest
robisz takie...
się na początek robić?
ziomo na siłowni, który pomaga często i ci mówi.
Jeżeli robisz na przykład takie tak zwane te oldschoolowe, na przykład z sztangą i tak dalej, no to wpisujesz na przykład sztanga i tam ci gość mówi, o, takie ćwiczenie ze sztangą.
A to są oldschoolowe w ogóle?
Ale u nas na
Tak, się tak.
Czemu?
siłce jest ziomo, co chodzi i mówi jak ćwiczyć i co robić, żeby było git.
Tak się, no to jest tak potocznie często, no bo to jest old school, że wiesz, po prostu sztanga, ciężar i tyle.
Że masz sztangę i ciężarki, a nie jakieś
Tak.
A jakie są nowe?
maszyny, atlasy.
No te izolacyjne takie masz normalnie, na każde partie mięśni masz oddzielne
Atlasy, maszyny.
Taśmą się obklejasz, jakiś prądu nie przewoził.
i te... Nie, nie. Takie mechanizmy masz po prostu.
Nie, ja tu wiesz, poważne rzeczy pytam. Też się w tym
No
No to właśnie ci
roku
to popatrzcie, odpowiadam, no.
odpowiadam.
zapiszę, więc...
No to właśnie, no właśnie ci odpowiadam, że jak masz te... Przecież drugi jestem. Który to mnie chciał walnąć?
Tak? A, to sorki.
Tak!
Pierwszy leciałeś. Kto jest pierwszy?
Boczek na siłownię idziesz?
No tak!
Ja jestem.
Pax, okej.
No i tam na tych
Co?
No tak, tak, w tym roku się zapisuję.
izolacyjnych masz po prostu...
Ale jaja.
Izolacyjnych masz po prostu właśnie te mięśnie
To zobaczymy, kto dłużej będzie chodził, ja czy ty?
No...
po prostu narysowane.
Wydaje mi się, że ty.
Jak zacznę, to już nie przestanę za szybko.
<laughs> A ja przestanę właśnie, to jest najgorsze.
<clears throat>
No ale tak jest, jak już wbijasz w jakiś tam rytm.
Ja zacznę we wrześniu, skończę w październiku i tyle będzie u mnie zapału.
Tak będzie.
Ja planuję gdzieś na jesień w sumie zacząć.
Ty gnoju, no trafił.
A! Mam go!
No teraz za gorąco jeszcze, nie chce mi się tam nawet, tak coś.
Też byłoby fajnie. Teraz chcę rowerek jeszcze przytryhardować niedługo. Że mówię, seteczkę zrobić na rowerku.
A polecam, fajna
Tak pasza.
Jakby ktoś z Przemyśla chciał na rower, to
seteczka. A przyjedź do
Ja!
zapraszam do kontaktu na PW.
Gdańska na rower.
Ja!
Bardzo chętnie pojeżdżę z kimś, lepiej się z kimś jeździ. Już parę razy jeździłem w tamtym roku z jakimiś widzami.
Ja roweru nie mam.
Polecam tak samo robić z siłownią.
To prawda. Na siłowni już będę miał kogoś do łażenia, ale właśnie
Ja roweru nie mam, a już bym pochodził.
Tak? Kogo?
na rowerek potrzebuję znajomego.
A, myślałem, że Paksa.
Także...
No nie będę do Przemyśla jeździł na
Ty chodzisz ze mną?
<laughs>
ten.
Na siłkę?
LOL.
Na siłkę.
Sylwestrem bardzo chętnie chodził z tą na siłownię, ale wiesz, to ty się wyprowadziłeś gdzieś daleko.
Mi by się do Jarosławia też nie chciało jeździć, czy do Przemyśla na siłkę.
Ty, ale ty miałeś do Rzeszowa się przeprowadzić z nim.
Albo ty byś do nas jeździł, o.
Ja przypomnę, że mój wyjazd tam byłby o wiele lepszy, gdybyście na przykład tam byli, ale Sylo się wysrał.
Dobra. To prawda.
Co, ja pracę mam tutaj.
Gdyby tam Sylo był, to też byłoby fajnie.
Nie, Sylo, najpierw pół roku nie miałeś
Ej, jak ktoś leci tym, jak
Kto jest
tego.
ktoś leci ruinerem, to
pierwszy?
Do
lećcie od
Nie pół roku, 2
Paksa leć.
razu.
miesiące.
Patrzcie, gdzie jest punkt na ruinera. Celujcie w to od razu, jak ktoś leci.
No, wiem.
Ta, wiedziałeś, no.
Jakie po 2 miesiącach?
<laughs>
Jakie po... A przecież widzę fakt jakby...
No wiedział, wiedział.
A, no tak, wiedziałem.
Wiedział, wiedział i nie powiedział. A to było tak.
Ładnie.
Nie, ale się nie zdziwiłem. A ty się dziwisz? Ja na przykład nie.
Siała baba mak.
Nie wiedziała jak, rura.
Nie wiedziała jak.
Nie wiedziała jak.
Co?
<laughs>
Co jest?
To jest śmieszna podśmiechujka.
Już dostała pancza na przywitanie.
Co?
No już dostała pancza na przywitanie, czego nie rozumiesz.
To Sylo? To jest Hogaty, zostaw to!
Jezus Maria, Sylo!
Ja pierdolę.
Dobrze uciekł. Ja mu musiałem uciec.
<laughs> A mnie to zabawne było dla mnie.
A, fajnie,
Zabawne.
O!
dostajesz odznakę za tych super zabawnych żartów. Także
Aha.
Prankster roku.
prankster roku. Świetnie, Sylo, jesteś giga zabawny. Ulala.
Jestem.
Giga zabawny.
Ale dymy.
I też śmieszny.
Dymy, dymy. Nie, tylko zabawny.
Śmieszny też.
Nie, zabawny.
Ja jeszcze krzyczę, mówię, ale najlepsze jest to, że on ma świadomość tego, on nie robi tego, no nawet, on to robi specjalnie.
Tak.
<laughs>
Ja jebie, no.
On, ja przypominam,
Kurwa.
Ja też już, kurczę, no trzeba się umyć.
że on by mi nóż w plecy wbił.
<laughs>
Także ja tylko pamiętam, pamiętam to.
Tak. Powiedziałem, że go odstrzelę u Matiego.
Tak było, tak było.
Tak było.
Także to jest fakt.
Tutaj z osób tu będących, coś tam, coś tam.
Sylo jest najbardziej niewierną postacią. No ale to wszystko się zgadza.
Wszystko się
No tak.
Komu byś bił kasę?
zgadza do jego wcześniejszej ksywki. Judasz.
Ja, no tak, Judasz, no.
Ale dostałbyś ode mnie kasę.
Wszystko, także...
No, ty, ale nie wiem, taki w GTA oczywiście.
W GTA RP.
No tak.
Jestem drugi, jestem drugi, jestem drugi.
A to w grze komputerowej to też było RP przecież wtedy.
No tylko Paksika próbowałem.
Próbował.
Znaczy, nie no, tam jak, bo tam było, że masz wybrać i...
No i wybrał.
No wybrałem.
No i wybrał, wybrał.
Można powiedzieć, że wtedy był...
Kosa w plecy.
Można powiedzieć, że wtedy był inny dobry kolega, no i <laughs> zapomniane było, no.
Zdrajca. Zdrajca.
No jak?
Dobrze, dziękuję bardzo.
A potem, nie no, Boczek, piona.
<laughs> Nie no, nie no, ty, dlaczego tego nie zrobiłeś, ty?
<laughs> Nie no, piona. Nie no, piona, piona, wiesz
Że razem
Super
przecież.
jesteśmy, ty.
było. Pa, pa, uciekam. Cześć, cześć.
Papa.
Ale to kazali
Nara.
Papa.
jednego wybrać, no to wybrałem, no.
Aha. No nieźle.
O.
Ale to nie my, tylko tam było, wiesz.
User disconnected from your channel.
To było koło fortuny, trzeba było zagrać w papier, kamień, nożyczki.
O nie.
No kurwa, wypadłem.
Ja też. Jadę od nowa. Chcę, żebyś szeptał czułe słowa, maju maj.
Jadę od nowa. Szeptałbym, ale nie takiej niewiernej osobie jak ty.
<laughs>
Szeptasz takie słowa?
No, Shepardowi cały weekend szeptałem.
Oj tak. To prawda, tak było.
Czułe słowa maju maj?
Bardzo czułe.
Ta.
Bardzo czułe, no to prawda.
Mówiłem mu...
A widziałem, że ty w łucznika się bawiłeś, jakiegoś Robin Hooda żeś grał czy coś.
Szepardzik, Szepardzik.
To no bo się bawiliśmy właśnie w łuczników.
Ta.
O.
I Shepard nie wygrał.
To prawda, punkcikiem.
Tak.
Punkcik.
Ale ja myślę, że moglibyśmy mieć co najmniej ten punkcik więcej, gdyby nam Pax tego zdjęcia nie robił tak długo wtedy.
No bo mi już ręka zaczęła boleć od tego
No, chłopie, mi
Tak
trzymania.
ten łuk to już tak latał przecież.
zdjęcie za długo robił.
No tak, mi też, no.
Bo jak się naciągnie tę cięciwę, nie, w łuku i to tak
A ile tam strzał było?
No to...
zaczynasz trzymać, to się nie dziwię, że tam trzeba
Ole, bo ja się przestraszyłem, ty.
Ja już potem wiedziałem, dlaczego w Bannerlordzie co chwilę ci się rozszerza ten celowniczek.
tego na rękę takiego, co ci w ogóle trzyma. No, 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 dokładnie.
O!
+1.
Hogaty!
Nie we mnie, w syna se wleć. Nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
A dlaczego Robin Hood?
Bo nie tył.
To mało jad. Ale powiedziałem żart. Hehehe.
Świetny żart, Sylwester.
O. Ale się stoczyłem.
Super, kolejny medal dostajesz, proszę bardzo.
Koniec odcinka, dzięki za oglądanie.
No ale śmiechawa. Śmiechawa, śmieszny człowiek.
Śmiechawa Sylo, ty.
Śmiechawa sylo, ty.